Tutaj widzicie ujęcia z pierwszej sceny wprowadzającej do filmu Poszukiwacze Zaginionej Arki. Tutaj natomiast widzicie ujęcia z pierwszego etapu wprowadzającego do gry Indiana Jones and the Great Circle. Cały pierwszy etap tej gry to swoisty list miłosny do fanów filmu. Sceny przeniesione z Zaginionej Arki zostały wzbogacone kilkoma interaktywnymi elementami, możemy przespacerować się po lokacji i w formie tutoriala doświadczyć wydarzeń z filmu. Drobna rzecz, a jak miła dla fana. Grając w Great Circle z jednej strony bawiłem się przy naprawdę świetnej grze, jednak z drugiej strony cały czas miałem wrażenie, że właśnie doświadczam niezwykle udanej filmowej produkcji, która w swojej fabularnej strukturze pełną gębą nawiązuje do tej klasycznej trylogii Spielberga. Zatem z jednej strony miałem przed sobą bardzo dobrą grę, a z drugiej strony bardzo dobry film. Mój umysł wręcz nie był w stanie tego ogarnąć. Dzisiaj chciałem skupić się m.in. na tym filmowym aspekcie gry, co tak naprawdę powoduje, że doświadczamy tej produkcji niczym dobrego kina przygodowego z Indim w roli głównej.
A competitor. He was good. He was very, very good.
Partnerami dzisiejszego materiału są ASUS Republic of Gamers oraz NVIDIA. To właśnie od nich dostałem do testów laptop ROG Zephyrus G16 z kartą graficzną NVIDIA GeForce RTX 4090 na pokładzie i na nim miałem przyjemność ogrywać sobie Great Circle. Karta posiada różne wysublimowane technologie, jak na przykład ray tracing, które powodują, że gry prezentują się bardziej spektakularnie. Jednak myślę, że o samym laptopie opowiemy sobie troszkę więcej, gdy będziemy omawiać oprawę graficzną nowego Indiany. Teraz przejdźmy sobie do aspektu filmowego naszej gry, co powoduje, że to właśnie nie tylko dobra gra, ale również bardzo interesujące kinowe doznanie. Gra już u samych podstaw konstrukcji fabularnej nawiązuje do klasyki filmów z Indianą. Mamy zgrabne zawiązanie akcji, gdy do uniwersytetu włamuje się tajemnicza postać i kradnie jeden z artefaktów. To wydarzenie jest zapalnikiem rozpoczynającym podróż głównego bohatera do Watykanu,
You can't just run away from your problems, Indiana.
Watch me.
gdzie dowiaduje się kolejnych kluczowych informacji oraz poznaje Ginę, która od tego momentu będzie mu towarzyszyła w jego przygodach.
Dr. Indiana Jones, Professor, Archaeology Department, Marshall College, Bedford, Connecticut.
Hey.
Kolejne poszlaki wysyłają naszą ekipę do różnych zakątków świata, gdzie odkrywamy tajemnicę za tajemnicą, rozwiązujemy zagadkę za zagadką, zwiedzamy grobowiec za grobowcem. Wprowadzony zostaje do całej układanki bardzo charakterystyczny złoczyńca oraz towarzysząca mu ekipa pomagierów.
Powoli wraz z Indianą rozwiązujemy całą tajemnicę, co wiedzie zgrabnie do ostatecznego punktu kulminacyjnego. Jak widzicie, mamy tutaj klasyczną oś kina przygody. Jednak oczywiście możecie w tym momencie powiedzieć: hej, przecież to nic takiego oryginalnego. Tego typu profil fabularny pojawia się w wielu grach akcji. Macie w pełni rację, jednak to, co akcentuje ten filmowy aspekt Great Circle, to wszystkie części składowe, które budują całą opowieść. Bohaterowie.
We made it, Henri! <laughs> I haven't heard that name in a long time.
Mamy tutaj cały zestaw postaci, które swoje portrety psychologiczne żywcem zaczerpnęły z klasycznych filmów. Na pierwszym planie oczywiście Indiana Jones. Słuchajcie, to co wyczynia tutaj aktor podkładający głos, czyli Troy Baker, to jakaś magia. Indiana Jones brzmi jak Indiana Jones.
Oh, don't flatter yourself. The Great Circle's the biggest mystery in all of archaeology. Do you even know what it is?
Harrisona Forda słychać w każdym zdaniu, każdym grymasie, każdym odgłosie przez niego wydawanym. Co więcej, twórcom udało się wyśmienicie uchwycić jego charakter w kontekście jego zachowania oraz w konstrukcji dialogów. Jest nadal tym lekko wyszczekanym, bezczelnym awanturnikiem, którego polubiliśmy w poprzednich częściach filmów.
Mit Vergnügen, Herr Sturmbannführer!
I got a better idea.
Jego towarzyszka Gina stanowi fajny kontrapunkt dla charakteru Indiany. Troszkę bardziej rozważna, delikatna, ale nie pozbawiona energii, odwagi i charyzmy. Razem stanowią wyjątkowo udany duet, który bez problemu mógłby grać pierwsze skrzypce w kolejnej odsłonie filmu z tej serii. W każdej lokacji, którą odwiedzimy, poznajemy również zestaw postaci pobocznych. Tak jak są zdecydowanie mniej rozbudowane od dwójki głównych bohaterów, tak nie sposób odmówić im ciekawych scenek. No właśnie, scenek. Ekipie udało się tutaj zaprezentować naprawdę wdzięczne, naturalne, ciekawe sceny dialogowe, które w swojej formie idealnie nawiązują do takiego lekkiego kina przygodowego.
I'm doing this alone.
You're in way over your head, Gina.
You found your cat.
In pieces.
Now I want to find Laura.
Są po prostu dobrze napisane i bardzo fajnie się doświadcza wszystkich interakcji między bohaterami. No i nie zapominajmy o naszym złoczyńcy. Słuchajcie, ten gość zjada na śniadanie złoczyńców z ostatnich, średnio udanych filmów z Indianą.
Gefälligst die restlichen Relikte, damit ich sie dem Führer bringen kann, oder ich lasse sie erschießen. Gefällt Ihnen das besser? Möchten Sie das, hä?
Ekipa ponownie odrobiła zadanie domowe i w jego konstrukcji nawiązuje do tej starszej trylogii. Jest to postać lekko przerysowana i bardzo barwna. Kolejny element, który wyśmienicie nawiązuje do filmowego charakteru tej serii, to osadzenie tych barwnych bohaterów pełnych ciekawych interakcji w kontekście wyzwań żywcem wyjętych z serii o Indianie. Na ten kinowy charakter składają się dwie rzeczy.
Konstrukcja tych wyzwań oraz osadzenie ich w niezwykle plastycznych, filmowych scenografiach, które sprawiają wrażenie, jakbyśmy dosłownie przemierzali lokacje z planu zdjęciowego. Same zagadki są rewelacyjnie zaprojektowane, a słowo, które mi się nasuwa w ich kontekście, to satysfakcja. Poziom ich trudności nie jest bardzo wyśrubowany, ale są na tyle skomplikowane, że zawsze trzeba się na chwilę zatrzymać i przemyśleć swoje działania. I ta satysfakcja bierze się nie tylko z ostatecznego rozwiązania danej tajemnicy, ale też ze sposobu wchodzenia w interakcję ze wszystkimi elementami świata przedstawionego. Wciskanie dziwnych ukrytych guzików, poruszanie dźwigniami, przestawianie rekwizytów, przemierzanie mrocznych, skrytych w pajęczynach korytarzy, wszystko to jest takie wdzięczne, rewelacyjnie zrealizowane i właśnie satysfakcjonujące. Czujemy na własnej skórze, że uczestniczymy w rozwiązywaniu wielkiej tajemnicy, na końcu której czeka na nas jakaś nagroda. Druga rzecz to oprawa graficzna, a raczej artystyczna tych lokacji. Są absolutnie rewelacyjnie zaprojektowane z dbałością o rozmaite detale, a przede wszystkim o stworzenie wyśmienitego, filmowego charakteru, który budowany jest odpowiednią ich konstrukcją oraz przemyślanym oświetleniem. Zaraz opowiem Wam o tym, co decyduje o tym filmowym charakterze każdej lokacji, ale myślę sobie, że jeśli już weszliśmy na tematy oprawy graficznej, to jest to idealny moment, żebym podzielił się z Wami informacjami o sprzęcie, na którym ogrywałem Great Circle. Całą produkcję ogrywałem na najwyższych ustawieniach graficznych i w ogóle nie miałem problemu z płynnością działania. Ale żebyście mieli kontekst, podzielę się z Wami dokładną specyfikacją tego sprzętu. Laptop wyposażony jest w kartę graficzną NVIDIA GeForce RTX 4090, procesor Intel Core Ultra 9 oraz 32 GB pamięci RAM. Taki zestaw powoduje, że bez problemu wyciśniemy wszystkie graficzne fajerwerki i równocześnie zachowamy płynność działania i wysoki komfort zabawy. Na spokojnie mogłem doświadczać klimatu i atmosfery każdej lokacji, nie zastanawiając się nad tym, czy gra zostanie uciągnięta i nie będzie z nią problemów. A lokacje wyglądają naprawdę bardzo ładnie. Warto tutaj dodać, że karta graficzna obsługuje rozmaite technologie, które powodują, że gry działają ładniej i lepiej. Popularny obecnie ray tracing, który powoduje, że światło w grach zachowuje się bardziej realistycznie i naturalnie. DLSS, który z kolei wykorzystuje sztuczną inteligencję do generowania dodatkowych klatek, a wspiera go tak zwana rekonstrukcja promieni, która generuje dodatkowe piksele w scenach wykorzystujących owy ray tracing. Ogólnie DLSS 3 to bajka. Zobaczcie sami, tutaj mamy odpaloną grę ze wszystkimi fajerwerkami, path tracingiem, maksem detali i właśnie DLSS. W grze utrzymywane jest około 60-70 klatek na sekundę. W momencie, w którym wyłączymy DLSS, gra z path tracingiem w ogóle odpada i całość robi się praktycznie niegrywalna. Uff, dużo tej technicznej nomenklatury, co? Ale słuchajcie, na koniec dnia najważniejsze tak naprawdę jest to, że dzięki temu gry działają szybciej i wyglądają ładniej. Warto też dodać, że laptop posiada ekran ROG Nebula OLED o rozdzielczości 2,5K ze wsparciem technologii NVIDIA G-Sync.
Dla fanów filmów szczególnie istotna powinna być matryca OLEDowa, która pozwala nam osiągnąć na ekranie idealne, piękne czernie. Oczywiście laptop z taką konfiguracją możecie też spokojnie wykorzystać nie tylko do gier, ale też na przykład postprodukcji i montażu filmowego. Oczywiście w opisie do tego materiału znajdziecie link do strony, gdzie możecie sobie przejrzeć całą serię laptopów ROG Zephyrus i warto tutaj dodać, że jeśli zakupicie taki laptop z kartą graficzną co najmniej klasy GeForce RTX 4070, to otrzymacie grę Great Circle za darmo w pakiecie. No dobrze, skoro te wszystkie technologiczne fajerwerki graficzne mamy za sobą, to powiedzmy sobie, jak przekładają się na te filmowe doznania. W dużej mierze jest to zasługą odpowiedniej konstrukcji lokacji oraz wyśmienitego oświetlenia. Trzeba pamiętać, że nawet biorąc pod uwagę produkcje kinowe, to co w dużej mierze decyduje o filmowym charakterze scen, to nie to, czy zostaną nakręcone aparatem, wielką kamerą czy smartfonem, ale to, jaką dobierzemy lokację i jak ją oświetlimy. To przysłowiowe malowanie światłem jest kluczowe, a w Great Circle ekipa pięknie światłem maluje, czerpiąc całymi garściami z tradycji wypracowanej przez serię o Indianie. Oświetlenie nie tylko zręcznie prowadzi uwagę gracza w kierunku kluczowych elementów, ale też wyśmienicie buduje atmosferę. Wpadające przez otwory smugi światła, lekkie poświaty pochodni, otulające światełko skrywające fragmenty lokacji, to wszystko buduje nie tylko wizualny świat przedstawiony, ale pozwala też wpływać na samą rozgrywkę. Często kluczowa jest gra nie tyle światła, co cienia. Pamiętacie chociażby te ikoniczne ujęcia z filmów, gdy widzimy tylko cień Indiany, który zakłada swój słynny kapelusz? No to tego typu klimacików w grze jest pełno. Co więcej, osadzone są nie tyle w czasie cutscenek, co w czasie w pełni grywalnych elementów związanych z puzzlami i zagadkami. Ostatecznie wszystkie te elementy składają się na niesamowicie ciekawe doznanie płynące z zabawy. Fajna struktura fabularna, spełniająca wszystkie wymogi kina przygodowego. Ciekawie napisani bohaterowie, dobrze zrealizowane dialogi i świetne interakcje między postaciami, wyśmienity złoczyńca i nie mniej wyśmienity Indiana Jones. Do tego bardzo klimatyczna i filmowa konstrukcja lokacji związana z zagadkami i fabularnymi tajemnicami. Wszystko to powodowało, że moja filmowa dusza cieszyła się jak dziecko, które po raz pierwszy przeżywa przygody słynnego archeologa. Oczywiście wyśmienitym uzupełnieniem tej filmowej warstwy Great Circle jest sama rozgrywka. Każdy z etapów gry jest związany z jedną wielką, otwartą lokacją, po której możemy swobodnie wędrować. Lokacje są niesamowicie urozmaicone i wypełnione masą postaci, przygód pobocznych, sekretów i tajemnic. Odkrywanie ich na własną rękę jest niesamowicie satysfakcjonujące i stanowi największą siłę tych otwartych światów. Ta atmosfera ciągłej eksploracji, odkrywania nowego, rozwiązywania zagadek, szukania skarbów i artefaktów. Cały czas miałem ochotę wracać do tego świata. Zresztą to, co najlepiej świadczy o konstrukcji każdej lokacji, to fakt, że miałem ogromną ochotę ukończyć każdą z nich na 100%, a to się nie zawsze w grach zdarza.
Ten świat Indiany jest tak dobrze zaprojektowany, tak miły w eksploracji, że sami z własnej woli mamy ochotę go wymaksować, bo to sprawia tak dużą frajdę. Gdybym miał do czegoś porównać model samej rozgrywki, to chyba mogłoby to być, bo ja wiem, Dishonored? Oczywiście bez tych fantastycznych mocy. Chodzi o otwartość świata, sposób podejścia do poszczególnych misji oraz formę samej zabawy. Gra daje nam do dyspozycji wielką piaskownicę, zestaw narzędzi, ale to, co z nimi zrobimy, zależy tylko od nas. Ba, przez całą grę nie musimy praktycznie ani razu używać broni palnej. Wszystko możemy załatwić po cichu lub ogłuszając przeciwników, używając leżących wszędzie przedmiotów, od butelek poprzez młoty, pałki, a nawet jakieś grzybyki czy inne cuda. Zawsze też można ogarnąć temat, używając pięści. Walka nie jest szaleńczo rozbudowana, ale na tyle przyjemna, że w żaden sposób nie przeszkadza. W tle tego wszystkiego istnieje rozwój bohatera. Aby uzyskać konkretną umiejętność, najpierw musimy znaleźć lub kupić odpowiadającą mu książeczkę. Następnie musimy się jej nauczyć, wydając specjalne punkty. A punkty z kolei zdobywamy, wykonując misje, odkrywając sekrety oraz robiąc zdjęcia różnym charakterystycznym zabytkom. Cały ten system działa niezwykle dobrze i bardzo naturalnie jest związany z modelem rozgrywki opartym na eksploracji. Nowy Indiana to gra, która całkowicie skradła moje filmowe serducho. Wciągająca, niesamowita przygoda, którą mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Pamiętajcie oczywiście, że w opisie do tego materiału znajdziecie link do strony, na której poczytacie sobie o laptopie, na którym miałem przyjemność testować całą produkcję. Teraz mamy akurat okres świąteczny, więc wiecie, można brutalnie wykorzystać ten fakt, żeby wzbogacić się o naprawdę mocarny sprzęt. Dziękuję Wam pięknie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!